Nareszcie w domu. Znowu jechałam prawie dwie godziny. Nienawidzę korków. Gdzie on jest? Cześć, dzwonisz już trzy razy. Nie denerwuj się. Dopiero wróciłam z pracy. Tak o tej porze, a co w tym dziwnego? Nie, nigdzie dzisiaj nie wychodzę. Szef kazał mi napisać artykuł o królu Bolesławie Chrobrym. Brak mi weny twórczej. Wciąż zamiast obiadu jem pizzę lub hamburgery i nie wiem, o czym pisać. Do zobaczenia, wpadnę w sobotę.
Przeszłość nie wraca jak żywe zjawisko w dawnej postaci, jednak nie umiera, odmienia tylko czas, miejsce, nazwisko i świeże kształty dla siebie przybiera. Zmarłych pokoleń idealna sfera w żywej ludzkości wiecznie ma siedlisko, a grób proroka, mędrca, bohatera jasnych żywotów staje się kołyską.
Zawsze z tej samej życiodajnej strugi czerpiemy napój, co pragnienie gasi, żywi nas zasług pracy plemion długi, ich miłość, sława, istnienie nam krasi, a z naszych czynów i z naszej zasługi korzystać znów będą następcy nasi.
Muszę napisać ten artykuł. Tytuł już mam. Bolesław Chrobry tysiąc lat po koronacji. O Boże, już północ.
Jestem Bolesław.
Ale skąd? Dlaczego? Co pan tu robi? Niech pan wyjdzie, nie mam czasu.
Przecież zaprosiła mnie pani.
Ja?
Czy to nie pani pytała, kim był Bolesław Chrobry?
Zaraz, zaraz, ja chyba śnię. To pan? Ojej, jestem bardzo przemęczona. Napiję się kawy i będzie lepiej.
Mówiłem ci, że sama mnie zaprosiłaś. Dlaczego teraz tak się dziwisz? Co prawda dawno nie podróżowałem, chociaż kiedyś bardzo to lubiłem. Dziś rzadko mnie ktoś zaprasza, ale przejdźmy do sedna sprawy. Czy można gdzieś tu usiąść? Przyszedłem pomóc ci, młoda damo, w rozwiązywaniu twoich dylematów. Chciałbym ci coś pokazać, być może uda mi się rozwiać twoje dylematy, że zasłużyłem na przydomek Chrobry.
Ja chyba naprawdę zwariowałam. Duch nie znika, jestem Zmęczona. Mój Boże, gościu, ty nie jesteś zjawą, ty jesteś prawdziwy. Tu jest stary, wygodny fotel po babci. Niech pan spocznie. Jak mam się do pana zwracać? Chyba królu.
Wyluzuj, młoda damo, mów mi Bolek. Chyba tak teraz mówicie, dziwny to język. Czym się zajmujesz, co robisz z tą dziwaczną maszyną? Do czego ona służy?
Jestem dziennikarką, pracuję dla dwóch wydawców. Właśnie miałam napisać artykuł o Bolesławie Chrobrym, ale zdaje mi się, że nic z tego nie będzie. Już po północy.
Ta dziwna maszyna to twój kronikarz? Pisze za ciebie?
No tak, co gość z jedenastego wieku może wiedzieć o naszych czasach? Skoro już tutaj jesteś, to może pogadamy, bo wiesz, nie zawsze spotyka się ducha.
Urodziłem się w dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku na dzisiejszej ziemi poznańskiej. Błogi spokój i cisza. Tu się wychowałem, to miejsce pokochałem.
Na tej ziemi się urodził, gdzie ptak śpiewał na błękicie, po tej ziemi biegał, chodził, poznawał ludzi i życie.
Władzę po zmarłym ojcu Mieszku Pierwszym objąłem około dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Miałem wtedy dwadzieścia pięć lat, odziedziczyłem Polskę chrześcijańską, jaką zbudował mój ojciec.
Zaraz, zaraz, co tu się dzieje? A to kto?
Chciałbym ci przedstawić mojego kronikarza. Oto mój średniowieczny komputer.
Jam Gal Anonim, kronikarz nikomu nieznany, z Galii pochodziwszy, spisałem dzieje jeżli wielmożnego króla, Bolesławusem Wielkim zwanym.
W takim razie, królu, zadam ci kilka pytań. Twoje rządy to czas umacniania Polski. W jaki sposób udało ci się wzmocnić, poz- wzmocnić pozycję naszego kraju?
Przede wszystkim poprzez mądrą politykę i działania militarne powiększyłem granice państw, powiększyłem granice państwa, zdobywając Grody Czerwieńskie. Ważnym, ważnym krokiem było także przejęcie władzy nad Morawami, Słowacją i częścią Czech. Przez to staliśmy się liczącą siłą w Europie.
Wielkim wydarzeniem twojego panowania była także wizyta cesarza Ottona trzeciego w Gnieźnie. Jakie to miało znaczenie dla Polski?
Posłuchaj, co kronikarz zapisał.
Wojciech, przebywając na dworze papieża, stał się postacią znaną i powszechnie szanowaną. Papież w sprawie Wojciecha podjął następującą decyzję. Jeśli nie przyjmie go władca czeski, to Wojciech powinien się udać na misję do pogan. Tak więc Wojciech udał się do Polski.
W dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku biskup został wyprawiony do pogańskich Prusów, gdzie poniósł śmierć męczeńską. Oto ten jaśnie pan postanowił wykorzystać ten fakt korzystnie dla Polski. Wykupił ciało Wojciecha, płacąc za nie złotem, i aktywnie zaczął popierać starania o kanonizację. Wybudował także katedrę w Gnieźnie, gdzie pochował ciało męczennika. Wkrótce miejsce to zasłynęło cudami.
Drogi królu, chciałabym, abyś opowiedział mi o tym, jak ważną rolę pełniła twoja przyjaźń z Ottonem trzecim w drodze do koronacji.
Otton trzeci postanowił przybyć z pielgrzymką uroczystą do Gniezna. Podczas zjazdu omówiliśmy wiele ważnych spraw politycznych i kościelnych.
Król otrzymał także diadem i włócznię świętego Maurycego. Został mianowany patrycjuszem rzymskim i współpracownikiem Cesarstwa Rzymskiego oraz zwolniono go z płacenia trybutu, a Otton udzielił mu wstępnej zgody na koronację.
Twoje rządy to szczególnie czas licznych wojen, szczególnie z Niemcami. Jak oceniasz te konflikty?
Wojny z Cesarstwem Niemieckim były koniecznością, przez wiele lat z nimi walczyłem.
A co z wyprawą na Kijów? To jedna z najbardziej spektakularnych kampanii twojego panowania.
W tysiąc osiemnastym roku ruszyłem na Ruś Kijowską, wspierając swojego krewnego Świętopełka w walce o tron. Zdobyłem Kijów i przyłączyłem do Polski Grody Czerwieńskie, to umocniło naszą pozycję na wschodzie. Przez to historycy nazwali mnie Chrobrym, czyli odważnym i walecznym, bo takim byłem.
Wasza Królewska Mość, to zaszczyt przeprowadzić rozmowę z tak wybitnym władcą. Na koniec chciałabym zapytać, jakie wydarzenie uważasz za najważniejsze w swoim panowaniu?
Bez wątpienia najważniejszym wydarzeniem była koronacja mnie na króla Polski w tysiąc dwudziestym piątym roku. Dzięki temu Polska stała się ważnym królestwem uznanym przez inne monarchie chrześcijańskiej Europy.
Dawni mocarze, władcy tej ziemi, wśród mogilnego śpią chłodu. Księgi królewskie Bóg zamknął z nimi, ale nie księgi narodu. Bo choć się trony w posadach chwieją, a berła kruszą dziecino, choć wszystko ginie z czasów koleją, ale narody nie giną. Imię snuć będzie wciąż życia wątek, który na długo nam starczy, tylko szukajmy w skarbcu pamiątek naszej nadziei i tarczy.
Wasza Królewska Mość, jak chciałbyś, aby potomni zapamiętali twoje panowanie?
Jako czas chwały Polski uczyniłem ją niezależną, silną i Znaną w Europie. Mam nadzieję, że przyszłe pokolenia będą kontynuować moje dzieło i nie pozwolą, by Polska osłabła.
Królu Bolesławie Chrobry, dziękuję Ci za dzisiejszy wywiad z Tobą. Już wiem, że swoim panowaniem zasłużyłeś na przydomek Wielki i Chrobry. Mój artykuł o Tobie na pewno podbije europejskie rynki i będzie hitem.
Bolesław Chrobry, król dzielny i silny, władca potężny, mądry i pilny. Koronę zdobył, kraj swój rozsławił, wrogów pokonał, lud swój zadziwił.